Dobra, wyciągamy gwóźdź. Szybko wkładamy drugi. Tak. O, dobra. Może wkręcasz to, bo to bardziej do wkręcania jest, no.
Tak.
Bierzesz pasek.
Wyciągamy sznurek.
Tak. Okej.
Zakładamy sznurek.
Okay. Pokaż, pokaż, pokaż. Haczyk.
Przekładamy. O tak. Wyciągamy to. No i co powiesz?
Nic się nie obcina, nic się nie ten.
I kurwa wchodzi. I teraz można wyjąć. I teraz można pokazać, jak się obcina resztkę.